Wojska rosyjskie, takie, które były w niemieckich mundurach, zajmowali się, jakby to powiedzieć, zaminowaniem obiektów. Zaminowaniem. I to była długo, długo przed wyzwoleniem była praca, jak oni wiercili młotami pneumatycznymi ogromne otwory w każdym filarze właściwie mostu. I czy wiaduktu, czy mostu. I po prostu i tam ładowali, bo później po wojnie tam troszkę wygrzebywałem tych różnych <laughs> dynamitów do zabawy. O, bo tam było tego no ogromne, bo to były komory, gdzie właściwie tam lekko wchodziłem. Oni zajmowali się tym chyba ostatnio i mało jeszcze budowali takie zapory. Takie wszędzie przy przejazdach te mosty były takie betonowe kolumny ze specjalnym takim tutaj ukształtowanym skosem, ze ścianką cienką, że tylko wystarczy lekki tam tego i to leciało i to nie sposób było tego usunąć, bo to była masa betonu, prawda? No. I to było wszystko przygotowane. I pamiętam w dzień, to chyba było na drugi lub trzeci dzień po tych samolotach, już nie pamiętam jaki to był, pamiętam ogromne detonacje. Bo zdetonowano wszystkie mosty, ale najbardziej skutecznie most na Wiśle kolejowy koło Chłodni. Też niemiecki most. Oni go zbudowali, to był, który miał kilkanaście filarów i zniszczyli go doszczętnie. Każdy filar oddzielnie. Bo mosty pozostałe te, prawda, i także kolejowy most, ten stary most, to też go zniszczyli, ale filary ostały się, tylko zniszczyli konstrukcję, ale te mosty, trzeci most czy Piłsudskiego most, to tylko wybuchły ładunki na środku mostu ustawione, ale tak skutecznie, że te mosty się załamały. Także właściwie Kraków był odcięty. Nie było w ogóle dzięki, był tylko lód. Lód. I nie widziałem miejsca, wtedy tam urzędowałem właściwie bez przerwy nad Wisłą i wszędzie, żeby tam jakikolwiek samochód lub nie daj Boże czołg mógł przejechać. Czołg 30, to pamiętam Rosjan wtedy, jak tu się pojawili. Pierwszych Rosjan to widziałem Moja matka rankiem tego dnia, jak przyszło dwóch zmaltretowanych, czarnych z brudu, takich w ogóle zmęczonych i chcieli coś pić i matka ich dała im gorącego mleka. To pamiętam też taką scenę, jak tym czekoladą. No i później już zaczęli się pojawiać, ale w miarę spokojni byli. Po prostu te pierwsze dni, przynajmniej w tamtych okolicach, to były spokojne. Prawda? Niemcy zniknęli, prawda, w sposób, jak to się mówi, no, cichaczem. Myśmy nie widzieli, jak Niemcy wyjeżdżają. Kiedy to się stało? A tam, powiadam, w okolicach, gdzie mieszkaliśmy, było dużo różnych obiektów niemieckich, prawda? Znaczy wojskowych czy innych, prawda? I wszędzie tam byli oni, było ich pełno. I nagle oni zniknęli. To zakładam, że to uciekli po prostu. No.